W wodociągach pracujemy nad uproszczeniem procedury przyłączania mieszkańców do kanalizacji. No wiadomo, nasze przedsiębiorstwo jest specyficzne, natomiast naszą siłą są mieszkańcy, więc chcemy tych mieszkańców jak najwięcej przyłączyć do kanalizacji. Ja tutaj może nie będę się rozwodził na temat procedury. Myślę, że to nie jest na tyle istotne w tym momencie. Natomiast zależałoby mi bardziej na tym, żeby poznać oczekiwania mieszkańców, w których regionach, w których rejonach, które adresy są najbardziej newralgicznymi punktami na mapie Bykowiny. Także jeżeli jest taka możliwość, to bardzo proszę, nie wiem czy teraz, czy pod koniec spotkania, proszę do mnie podchodzić, ja sobie wynotuję i spróbujemy w wodociągach podejść do tematu, zobaczyć, gdzie się da, czy się da, no i wtedy będziemy z Państwem w kontakcie. Dziękuję bardzo i zapraszam tutaj do mnie notować.